Dzisiaj omówimy najlepsze bronie w C S dwa. Na pierwszy ogień idzie najlepsza broń krótkiego zasięgu. Nowa. Nowa to shotgun o niskiej cenie, co pozwala na zakup przy niskim balansie. Dzięki niskiemu rozrzutowi oraz dobremu patternowi ta broń jest idealna do obrony i ataku. Każdy strzał dobrze wymierzony może uśmiercić wroga, nawet jeżeli on posiada zbroję. Przeciwnicy w bliskim starciu nie mają z nią żadnych szans. Więc jeśli chodzi o bronię na bliski dystans, to Nowa idzie do S tieru. Następnie moim zdaniem najlepsza broń na średni dystans. Także Nowa. Pozwala jej na to niski rozrzut. Tutaj widzicie klip Simpla robiącego quadra killa. Więc na średni dystans Nowa także idzie do S tieru. Następnie najlepsza broń na daleki dystans po zmianie w C S dwa. Jeżeli osoba używająca A W P zostanie trafiona, strzał jest niecelny, więc należy używać broni, która nie ma takich problemów. Na przykład Nowy. Oczywiście to tylko moja opinia i głównie to zależy od tego, czym dobrze gramy. Także łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. Dziękuję za oglądanie.